Motocykle to jest w zasadzie pasja, która towarzyszy mi przez całe życie. Pamiętam e, lata pięćdziesiąte, kiedy, kiedy tata pierwszy raz zaprowadził mnie na stadion żużlowy. Motor jeździł wówczas e, chyba w pierwszej lidze. Do dziś pamiętam ryk motocykli i ten zapach e, paliwa sportowego, który, który utkwił mi na zawsze w głowie i będzie chyba mi towarzyszył do, a, aż do śmierci. No i tak praktycznie od dziecka w jakiś sposób poniewieram się po tym świecie, korzystając z różnego rodzaju motocykli. Byłem dzieciakiem, ojciec kupił mi Komara, potem sam sobie kupiłem W S K, a dzisiaj wreszcie, kiedy jestem trochę starszym facetem, to kupiłem sobie inne motocykle. Mam tutaj K T M dwieście pięćdziesiąt Enduro, który służy mi do tego, żeby w jakiś sposób, gdy mam potrzebę, potrzebę oderwania się od życia, zapomnienia o wszystkim, siadam na motocykl i po prostu każdego dnia o dowolnej porze, czy to jest grudzień, czy, czy też czerwiec, po prostu wsiąść na motocykl i pojechać przed siebie, tak? Bo, bo to jest tak, taka chwila, kiedy jadąc na motocyklu czuję się jak ptak. Po prostu mam wrażenie, że frunę nad tym motocyklem i to sprawia mi ogromną przyjemność i rozumiem pasję młodych ludzi, którzy, którzy tłuką się po motocyklami crossowymi po, po Polsce.
Jestem wykończony. Najgorzej, kurczę, mi soczewkę zapierdzieliło. Nic nie widziałem na prawe oko. Jechałem patrząc się tylko lewym okiem. Niezależnie od tego staram się jeździć również innymi motocyklami. Nie mam już w tej chwili tutaj w garażu, bo, bo motocykl turystyczny oddałem swojemu zięciowi w prezencie, który niedawno, niedawno ożenił się z moją córką, ale starsza córka Agata ma także własny motocykl. Za moimi plecami widzicie na ścianach zdjęcia z wyścigów. To są motocykle MotoGP. Jeżdżę regularnie na rundy, pooglądać sobie wyścigi motocyklowe i oczywiście przy okazji zaszczepiłem się pasją jeżdżenia po torze wyścigowym. To jest również no, wspaniałe uczucie, a poza tym daje jedną wielką satysfakcję, kiedy można pojechać kolanem albo prawie uchem po asfalcie. Namawiam wszystkich do jeżdżenia po torach wyścigowych, dlatego że jest to bezpieczny sposób realizowania się. Uważam, że jeżdżenie po ulicach jak wariat z ogromnymi prędkościami na jednej, na jednym kole to jest głupota, więc wszystkich, którzy, którzy chcą jeździć po torach, zapraszam na tory wyścigowe, bo jest to po prostu bezpieczny i, i fajny sposób realizowania swojej pasji. Właśnie między innymi dlatego stworzyłem team wyścigowy Bogdanka Racing, który miał zaszczepić młodzież miłością do sportów motocyklowych i zrozumieniem tego, że warto, warto uprawiać sport, a nie głupotę na jezdni. Innym rodzajem promocji sportów motocyklowych była próba stworzenia na Lubelszczyźnie teamu crossowego, w którym młodzież miała szansę także realizować się, ale przede wszystkim pokazać sobie samemu, że jest w stanie wytrzymać wielkie obciążenia i psychiczne, i fizyczne, bo jazda motocyklem crossowym wymaga nie tylko odwagi, ale także ogromnych zasobów energii. Więc stworzyliśmy team, team crossowy, team enduro, którym, którym młodzież starała się nabrać tych umiejętności. Tak? Stworzyliśmy w Łęcznej szkółkę motocrossową, gdzie każdego roku dziesiątki młodzieży um, uczone były jazdy motocyklem crossowym. To tacy młodzi rycerze w pewnym sensie, tak? Którzy mierzą się z własnymi słabościami. Ten, ten sport, ta, ta, ta pasja pozostanie we mnie do końca życia, póki będę mógł przełożyć nogę nad siodłem i utrzymać kierownicę motocykla, to będę robił to do końca swojego życia.
W tym roku planujemy z kolegami, bo, bo, bo wielu mam takich kumpli, którzy razem ze mną jeżdżą motorami crossowymi czy kładami. Każdego roku staram się wyjechać gdzieś w jakieś nowe miejsce w Polsce, żeby pojeździć sobie motorem crossowym, przy okazji poznać trochę przyrody. W tym roku z kolegami z południa planujemy taką wycieczkę Kraków, Sandomierz, wzdłuż brzegów Wisły. O, myślę, że to będzie fajna, fajna wycieczka. Około trzystu kilometrów motocyklami, kładami wzdłuż Wisły z Krakowa do Sandomierza. Nie wiem, co wymyślę w następnym roku. Może objazd po Lubelszczyźnie, a może z Tatr do Bałtyku.